Witaj. Usiądź spokojnie i w skupieniu wysłuchaj prezentacji o możliwościach i korzyściach, jakie daje współpraca na różnych poziomach z Organic Life. To unikalna polska firma, producent fitoregulatorów, specjalnych preparatów dermokosmetycznych o wyjątkowych właściwościach i składach. Produkty te są organiczne. Organic Life to pierwszy i jedyny na świecie producent fitoregulatorów z bioaktywnymi wyciągami z roślin leczniczych. Firma stworzyła także autorski i wyjątkowy system wynagradzania partnerów biznesowych Cashback i Cashback Plus, który daje olbrzymie korzyści finansowe dla osób gotowych na współpracę. Za chwilę poznasz więcej szczegółów. Organic Life powstał z wielu powodów. Po pierwsze, to odpowiedź na wszechobecną chemię syntetyczną, którą ludzie używają w produktach codziennego użytku. Organic Life jest producentem, który wytwarza wyjątkowe dermokosmetyki ze składników pochodzenia wyłącznie naturalnego. W życiu wielu rodzin obecny jest stres z powodu niedoborów finansowych. Dlatego system dystrybucji produktów stworzony jest tak, aby osoby mogły czerpać finansowe korzyści ze współpracy i by płynął do nich dodatkowy strumień pieniędzy. Wiele osób marzy o własnym biznesie, o własnej firmie, jednak ryzyko, koszty startowe, koszty stałe nie pozwalają podjąć takiej decyzji. Organic Life wyszedł naprzeciw i każdy może zacząć bez żadnego ryzyka finansowego działać na własny rachunek we współpracy z firmą Organic Life. W dzisiejszych czasach, kiedy jest wysokie tempo życia, wolność posiada niewiele osób. A firma Organic Life to narzędzie, system biznesowy, z którym można wypracować całkowitą niezależność finansową i przychód pasywny. Pracując na etacie, często mamy ograniczenia rozwoju kariery i awansów, a atmosfera w pracy ma wiele do życzenia. W Organic Life nie ma żadnych ograniczeń rozwojowych, finansowych i możesz wypracować uwolnienie się od niechcianego etatu. Ważnym czynnikiem i potrzebą tych czasów to świadome zabezpieczenie luki emerytalnej i stworzenie strumienia dochodu najlepiej pasywnego, aby uzupełnić niedobory występujące po osiągnięciu wieku emerytalnego. System Organic Life właśnie daje taką możliwość. A może jesteś spragniony dużego sukcesu finansowego i chcesz zostać poważnym przedsiębiorcą, który zarabia bardzo dużo pieniędzy? To tym bardziej mamy dla Ciebie unikalną propozycję współpracy. U większości ludzi zdrowie nasze i naszych najbliższych to najcenniejsza wartość, największy skarb. Produkty Organic Life są na naturalnych bazach oraz z wyciągami z roślin leczniczych. Dlatego wartością numer jeden w tym projekcie jest zdrowie i jego promowanie, dzięki uświadomieniu różnic w produktach codziennego użytku. Godne zarabianie jest fundamentem i potrzebą każdej osoby i każdej rodziny.
Nie zawsze jest to jednak możliwe, bo niewiele osób pracuje w systemie, w którym dochód reguluje się samemu własną pracą. A misją Organic Life jest zlikwidować niedostatek finansowy u osób podejmujących się współpracy i stworzyć jak największą liczbę ludzi, którzy bardzo dobrze zarabiają. Rozwój człowieka jest fundamentem, na którym buduje się lepszą przyszłość. Organic Life edukuje swoich partnerów biznesowych z różnych obszarów wiedzy, aby wzrastali i osiągali swoje cele oraz byli świadomi walorów produktów Organic Life. Kosmetyki fitoregulacyjne to produkty z aktywnymi biologicznie wyciągami z roślin leczniczych. Fito oznacza ziołowy wyciąg. Regulacyjny oznacza, że te preparaty nie tylko pielęgnują skórę, ale wpływają aktywnie na jej poprawę. Produkty Organic Life są pierwszej potrzeby życiowej. Musimy je kupować, tak jak produkty spożywcze. Pasta do zębów, kremy funkcyjne, serie do twarzy, serie przeciwstarzeniowe, kuracje odmładzające, nawilżające, żele botaniczne, peelingi, balsamy do mycia ciała, głowy, odżywki. To wszystko w naszych domach już jest, ale teraz może być zdrowsze i jeszcze możemy na tym zarabiać. Różnica między fitoregulatorami a kosmetykami jest olbrzymia. Kosmetyki bazują na najnowszych modach oraz na odkryciach przemysłu chemicznego i biochemicznego. Zawierają bardzo niską zawartość wyciągów roślinnych i wysoką ilość składników syntetycznych, które nie występują w przyrodzie. Zwykle przykrywają problem, ładnie pachną, ładnie wyglądają, ale nic poza tym nie działają. Zawierają bardzo wiele składników, takie jak parabeny, S L S-y, uczulacze, konserwanty, syntetyczne zapachy, które mają także właściwości szkodzące naszej skórze. Fitoregulatory zaś bazują na najnowszych badaniach z zakresu fitoterapii i biologii. Wysoka zawartość wyciągów z roślin oraz składników naturalnych powoduje, że działają fitoregulacyjnie, regulując metabolizm komórek. Producent Organic Life produkuje w oparciu o najnowocześniejsze biotechnologiczne pomysły kosmetologiczne. Najnowszej generacji baza ciekłokrystaliczna, biozgodna z ludzkim płaszczem lipidowym. W wyjątkowy sposób uzupełnia płaszcz skóry, a system lipozomowy umożliwia transportowanie głębiej w skórę aktywne składniki biologiczne i witaminy. Produkty są wytwarzane wyłącznie na składnikach pochodzenia naturalnego. Nie stosuje się S L S-ów, silikonów, olei parafinowych, wazeliny, ani produktów pochodzących z destylacji ropy naftowej, pegów, parabenów oraz żadnych składników znajdujących się na liście alergenów. Organic Life nie stosuje syntetycznych konserwantów, które mogą wchłaniać się do organizmu i wywoływać schorzenia. Nigdy nie stosuje produktów ropopochodnych popularnych w kosmetykach. Podsumowując, produkty Organic Life są wyjątkowe, sto procent organiczne, najwyższej jakości, a co najważniejsze, do kilku razy tańsze niż rynkowe ceny dermokosmetyków dostępnych w aptekach czy w drogeriach. Będziesz zachwycony i dużo zdrowszy, jeżeli zaczniesz ich używać.
Przyjrzyj się wstępnie finansom, jakie proponuje Ci współpraca z Organic Life. Misją firmy, oprócz produkowania innowacyjnych preparatów dermokosmetycznych w cenach dostępnych dla każdej rodziny, jest także wspólny rozwój i sukces finansowy z partnerami biznesowymi. Każda osoba może dołączyć się do systemu dystrybucji Organic Life i czerpać z tego nieograniczone korzyści finansowe. System wynagradzania Cashback i Cashback Plus oraz premie i bonusy dostępne dla liderów to unikalna ścieżka rozwoju oraz droga do dobrobytu. Zobacz, w jaki prosty sposób możesz zmienić swoje finansowe życie. Większość ludzi jest konsumentami i będzie nimi do końca życia. Muszą wydawać pieniądze na sektor kosmetyczny i higieniczny, dorabiając producentów, sieci, apteki, drogerie i sklepy. Nic z tego nie mając. Bogaci się tylko jedna strona. Niezależność finansową osiągają producenci i ich partnerzy. Klient biednieje. Organic Life stworzył system, w którym klient jest partnerem producenta. Partner, kupując przez sklep internetowy lub w punktach dystrybutorskich, bogaci producenta, ale ten oferuje mu unikalny system cashback i bogaci swojego partnera, klienta, oddając mu część pieniędzy w zamian za lojalne, powtarzalne zakupy. U większości ludzi wydatki są kosztem dla rodziny. Z Organic Life koszt staje się zyskiem, a nawet inwestycją. Zobacz, jak to działa. Możesz zarejestrować się w sklepie internetowym producenta, uzyskując stały rabat aż dwadzieścia pięć procent od i tak już wyśmienitych cen. I możesz otrzymywać na początku dodatkowe pięć procent zwrotu cashback z zakupów. Każdy produkt ma punkty, a ty będziesz dostawał aż pięć procent wartości punktów z powrotem w postaci gotówki, jeżeli zgłosisz się do konkursu cashback. Jeżeli będziesz chciał zwiększyć swój strumień dodatkowych dochodów, możesz pomóc poszerzyć odbiorców zdrowych produktów na rodzinę i przyjaciół. A producent w zamian za reklamę, którą wykonałeś i przyczyniłeś się do zwiększenia obrotów, wypłaci Ci dodatkowe pieniądze, aż pięć procent z obrotu punktowego Twojej społeczności zakupowej. Zobacz, jakie to proste. Zmieniasz sklep, zaczynasz dbać o zdrowie swoje, swoich najbliższych, zarabiasz więcej. Masz powtarzalny dochód z każdego zamówienia. Twoja społeczność zakupowa jest przyporządkowana do Twojego zespołu na zawsze. Zebrane prowizje możesz wybrać w postaci rabatów na kolejne zakupy aż do pięćdziesięciu procent przyszłego zamówienia lub zgłosić się do konkursu cashback i odbierać nagrody w gotówce. Organic Life wypłaci na Twoją kartę Mastercard zebrane prowizje, a Ty wydasz te środki na co chcesz i gdzie chcesz. Aż do pięciu tysięcy złotych możesz wypłacać na kartę Mastercard Organic Life. Zdecyduj teraz, aby poznać produkty Organic Life. Zarejestruj się i zrób dowolny zakup i poczuj różnicę w jakości. Natomiast jeżeli interesują Cię duże pieniądze, całkowita niezależność finansowa, kariera, biznes, własny samochód, duża skala, koniecznie obejrzyj następną część prezentacji. Zapraszamy.